Etap pierwszy. Przygotowanie sierści.
No dobra, Madziu, ale jak ja jestem w domu, to co ja mam najpierw zrobić? Czy ja mam najpierw go czesać, czy ja mam go najpierw obciąć? W ogóle nie wiem, od czego zacząć.
Zaczynamy zawsze pielęgnację psa od jego wydmuchania i wyczesania. To jest pod...
Czyli najpierw zanim kąpiemy?
Zanim kąpiemy. To nam pozwoli ocenić kondycję sierści, skóry, zobaczyć, czy przypadkiem nie ma jakichś kleszczy, czy nie ma pogryzień, czy nie ma jakichś odczynów zapalnych.
Mhm. Mhm. Mhm.
I to jest jakby podstawa, zanim wrzucimy psa do wanny.
Mhm. Mhm. Czyli to takie wstępne przygotowanie, trochę jakbyśmy musieli oczyścić najpierw sierść z grubszych rzeczy, zanim zaczniemy go kąpać.
Dokładnie tak, ponieważ nawet taki wyczyszczony, wyczesany pies później ładniej będzie przyjmował wszelkiego rodzaju kosmetyki i odżywki będą, że tak powiem, lepiej się wchłaniać w wyczesaną już sierść.
Mhm. Okej, ja myślałam, że po prostu wkładamy do wanny.
Nie. Nie wkładamy do wanny. Wyczesanie też powoduje, że nadmierny podszerstek i obumarła sierść zostanie w koszu i pies będzie wtedy szybciej zostanie wysuszony i pielęgnacja, że tak powiem, zostanie maksymalnie skrócona.
Sprawdzamy, w jakich obszarach są kołtuny. Wydmuchujemy jakieś trawki, patyczki, kurz, żeby przy rozczesywaniu wiedzieć, z czym mamy do czynienia.
Zaczynając pielęgnację psa w warunkach domowych, będzie nam przede wszystkim potrzebna szczotka typu rosyjskie zgrzebło, która świetnie się sprawdza na tego typu szacie, jak, jaką mają Nowofundlandy. Druga sprawa to jest detangler, czyli preparat, który ułatwia rozczesywanie i który powoduje, że samo wyczesywanie martwego podszerstka przebiega szybciej, psa się nie ciągnie i ewentualne kołtuny ładnie się rozczesują pod ruchem szczotki.
Mhm.
Spryskujemy psa, odgradzając sierść, tak żeby preparat wniknął, jak najlepiej wniknął w sierść i nawilżył tym samym obszar, który będziemy, na którym będziemy pracować.
Ale zdajesz sobie sprawę, że on czasami ma kudełki?
Tak,
Jak u każdego normalnego właściciela, prawda?
oczywiście. U mnie kudełki nawet są w maśle, więc na mnie to nie robi w ogóle wrażenia. I zasada podstawowa. Żeby dobrze wyczesać Nowofundlanda, musimy to zrobić techniką linearną, czyli odgradzamy ręką fragment sierści i delikatnym ruchem wyczesujemy to, co mamy pod szczotką.
Mhm. Mhm.
W ten sposób nie, nie zniszczymy bardzo sierści. Zrobimy to bardzo dokładnie I psa nie będziemy ciągnąć, że tak powiem, od, od dołu do góry.
Mhm.
Będzie to dla niego po prostu bardziej przyjemne i nawet relaksujące.
Mhm. Pokaż ten ruch jeszcze tak powoli. Jak... O.
Proszę zwrócić uwagę, jak trzymamy szczotkę. Szczotka powinna być leciutko w ręce.
Mhm.
Nie, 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 nie trzymamy szczotki w ten sposób. Nie, na usztywnionym nadgarstku większość szczotek ma taki punkt, na którym opieramy sobie kciuk.
Mhm. Mhm.
Ruch powinien być delikatny, płynny. Nadgarstek powinien być luźny.
No i dzięki temu nie będą bolały ręce.
Oczywiście, że tak. Pamiętając o tym, że taki osobnik jak Edward, pielęgnacja może potrwać nawet i trzy godziny.
No to mamy dużo czasu.
Mamy dużo czasu, trzeba się uzbroić w cierpliwość, w dużej ilości kawy i zarezerwować sobie czas, tak aby i Państwu, i psu sprawiało to mega przyjemność.
Co mamy zrobić, żeby pies tak siedział na stole? W obcym miejscu, albo no w do-, nawet w domu.
Przede wszystkim trzeba dać mu czas. Na pewno nie, nie nakłaniamy psa na siłę, żeby wskoczył, po prostu dajemy mu wybór. Możemy go zachęcić dobrym słowem, dobrym gestem, czasami smaczek też się przyda.
Mhm. Czyli wszystko powoli.
Wszystko powoli, dokładnie.
Nie zmuszamy na siłę do siedzenia trzech godzin.
Nie kompletnie. Absolutnie nie. Dobrze jest właśnie podczas pielęgnacji zrobić psu przerwę, tak żeby mógł się na przykład napić, żeby mógł sobie troszeczkę odpocząć, rozprostować kości. To później skutkuje tym, że pies kojarzy pielęgnację pozytywnie i chętnie, bardziej chętnie będzie wskakiwał później na stół. Tak, żeby psu nie robiła, nie zrobić, że tak powiem, krzywdy, żeby go nie zadrapać, robimy to delikatnie. Jeżeli mam takie obszary bardziej skołtunione, możemy złapać fragment sierści w rękę i delikatnie rozczesać pod swoimi palcami.
Czyli nie każdy kudełek zaplątanych włosów wycinamy.
Nie, większość da się, większość da się rozczesać, tylko trzeba po prostu wiedzieć jak. Tutaj widać, że, że idzie to opornie, więc możemy zrobić, możemy zastosować jeszcze punktowo właśnie ten e, spray i wmasować.
Mhm. Mhm.
Poczekaj, kolego, poczekaj. Wmasować i jeszcze raz rozczesać. Jeśli to nie da efektu, możemy się posiłkować tak zwanym filcakiem. Jest to urządzenie, które Jest ostre i trzeba bardzo uważać, żeby nie skaleczyć siebie ani psa. Jego zadaniem jest to, żeby wejść delikatnie właśnie w splątaną sierść i przeciąć ten obszar, który jest splątany.
Mhm. Tak jakby rozdzielić włosy.
Tak, tylko że trzeba uważać, żeby zawsze, że tak powiem, ruch był wzdłuż ciała i później delikatnie wypychamy, że tak powiem, te ząbki do siebie na zewnątrz.
Mhm. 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 Do siebie. Mhm. Okej.
Tak, żeby nie skaleczyć skóry i nie zranić psa.
Mhm. Super.
Ja może tutaj pokażę na przykładzie
Pudełka.
kudełka, dokładnie, że wchodzimy w sierść, albo możemy sobie nawet zabezpieczyć taki fragment sierści palcami i delikatnie przeczesujemy, <laughs> przeciągamy,
Mhm. Nasz gwiazdor się położył w tej chwili i odpoczywa w trakcie czesania.
bo to jest gwiazdorzenie też męczy.
Mhm.
Kolejną metodą, jak poradzić sobie z tego typu splątaniami, jest następująca procedura. Łapiemy sobie taki włosek, przeczesujemy. O, tutaj mamy może, o.
O, widać tak.
Tak, widać?
Mhm. Tylko może przestań chwilkę. O, widać ładnie, dobra? Mhm.
Separujemy palcami, przeczesujemy szczotką i sprawdzamy grzebieniem.
Mhm.
Jeśli nam nie przechodzi, ostatnim zębem grzebienia możemy delikatnie wejść to, w tą splątaną sierść i delikatnie pociągnąć.
Mhm.
Wtedy rozrywamy, że tak powiem, to splątanie, ale nie uszkadzamy jakoś nadmiernie sierści.
Mhm. Czyli to odciąganie palcami powoduje, że nie ciągniemy psa przez skórę, w związku z tym on się nam nie broni przed tym zabiegiem, a ostrz, tym ostatnim ząbkiem grzebienia powodujemy, że rozdzielamy to zbite gniazdo z włosami, żeby nie stracić włosów w tym miejscu.
Dokładnie. Dokładnie tak. Dokładnie tak. Proszę spojrzeć. Dokładnie.
Super. To takie triki groomerskie.
Po to się tutaj spotkaliśmy, żeby podzielić się wiedzą.
Och, ale groomerzy też będą zadowoleni, jeżeli będą raz na jakiś czas dostawali wyczesanego psa do kąpieli.
Oj, tak, to jest, to jest wartość dodana. Trzeba, trzeba wiedzieć, że regularne wyczesywanie psa powoduje, że później taka gruntowna pielęgnacja z kąpaniem, z kąpielą przebiega zdecydowanie szybciej i skraca naprawdę czas całej procedury.
No i psu jest łatwiej to wytrzymać.
Psu jest łatwiej to jest wytrzymać, bo proszę sobie zdać sprawę z tego, że pies niewyczesany, taki, który był albo który jest rzadko czesany, no to jest plus minus sześć osiem godzin pracy, no i, i, i tego, żeby pies po prostu wytrzymał na stole groomerskim. I trzeba ten czas pielęgnacji nawet czasami rozłożyć na etapy, na dwa trzy dni, żeby po prostu psa nie zrazić do, do, do tej podstawowej czynności, jaką jest pielęgnacja jego szaty.
Bo niestety jak się decydujemy na zakup nowofundlanda, to musimy pokochać szczotki i grzebienie.
Otóż to.